Mój brat zginął, jak miałem 9 lat, 20 lat później znalazłem jego list i nie umiem już oddychać normalnie. Mój brat miał 9 lat, kiedy zginął na rowerze, a ja byłem wtedy tylko o rok młodszy. I pamiętam dokładnie, jak pachniało powietrze tamtego dnia, mokry asfalt i coś jak żelki wymieszane z benzyną. Pamiętam, jak mama wbiegła do domu z twarzą białą jak ściana i tylko raz krzyknęła: Nie wychodź, zanim zamknęła się w łazience i zostawiła mnie w ciszy, która brzmiała jak krzyk. Jego niebieski rower stał później w garażu przez 3 lata, nikt go nie dotykał. Pokrył się kurzem tak grubym, że jak przeciągnąłem po nim palcem, zostawała ścieżka. Jak po duchu. Mama zawsze mówiła, że to był wypadek, że nic nie mogli zrobić i że to był po prostu zły dzień, aż do zeszłego tygodnia, kiedy opróżniałem strych po jej pogrzebie i znalazłem starą blaszana puszkę po herbacie zaklejoną taśmą i schowaną w środku starej walizki z naklejką Wiedeń 2003, której nigdy wcześniej nie widziałem. W środku był list datowany dokładnie na dzień jego śmierci, adresowany do mnie, napisany dziecięcym pismem, drukowanymi literami z krzywymi A i E. Jeśli to czytasz, to znaczy, że nie uciekłem na czas. Mama powiedziała, że jeśli komuś powiem, to zabierze mnie do dziury, jak tego psa, którego już nie widzieliśmy. Pamiętasz, jak kopała w ogrodzie? To było dla niego. W tej sekundzie coś we mnie pękło jak szklanka rozgrzana i wrzucona do lodowatej wody. Ręce zrobiły się jak z waty, a serce waliło tak mocno, że miałem wrażenie, że zaraz wyżygam je na podłogę. Napisał, że słyszał, jak rozmawia z kimś przez telefon i mówi: on nie może iść do szkoły. On powie. Napisał, że boi się spać, że słyszy kroki w nocy, których nie ma, i napisał ostatnie zdanie, którego nie potrafię wypowiedzieć na głos bez tego uczucia, jakby mi ktoś zacisnął sznur na gardle. Jeśli zniknę, to nie zapomnij, jak wyglądałem, proszę. I teraz nie wiem, kim była ta kobieta, która mnie wychowała, ta kobieta, która płakała nad jego grobem, ta kobieta, która robiła mi kanapki z serkiem topionym w kształcie serca. Czy naprawdę mogła mu coś zrobić? Czy naprawdę mogła... Więc powiedz mi, jeśli znalazłbyś dowód, że ktoś, kogo kochasz całe życie, może być mordercą twojego brata, co byś zrobił?